Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam w pierwszej kolejności moich stałych widzów, subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie i oczywiście mam nadzieję, że wasze grono będzie się tutaj pomalutku powiększać. No i przy okazji witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, że z jakiegoś powodu mnie polubicie, a jeśli się tak stanie, no to oczywiście zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych kolejnych nagrań. Eee, no, mi będzie bardzo miło, a Was to dosłownie będzie kosztowało ułamek sekundy. Także bardzo zapraszam. Kochani, witam, witam w przekazie codziennym, horoskop codzienny, karta dnia. Kochani, przekaz na dwudziesty pierwszy październik, na piątek. To nagranie skierowane jest do znaków od e, Wagusi do rybek, więc jeśli jesteś którymś z tych znaków, zapraszam do wysłuchania. E, ok, kochani, ym, i co? Zaglądamy po w pierwszej kolejności na energię główną piątku, dwudziestego pierwszego października, kochani. A, i jeszcze taka szybciutko, malutka uwaga, moi drodzy. Pamiętajcie, jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko musi pasować, nie wszystko musi się zgadzać i oczywiście bierzemy, co pasuje, odrzucamy, co się nie zgadza. Dobra, kochani, piątek, dwudziesty pierwszy październik, początek weekendu. Główna energia, hmm, szóstka buław, kochani, to jest taka energia, <laughs> która mówi nam troszkę o naszym indywidualnym zwycięstwie, wiecie? To jest takie, że wierzymy w siebie, wierzymy w swoje możliwości, e, czerpiemy z tego dnia całymi garściami oczywiście i czego się tylko nie dotkniemy, to po prostu osiągamy sukces, takie zadowolenie, takie poczucie satysfakcji, że udało mi się coś zrobić i ta energia sprzyja właśnie na ten piątek, że jak będziemy się podejmować jakichś czynności, jakichś zadań, jakichś rozmów, to mamy ogromną szansę na to, że ona zostanie, te sprawy zostaną zakończone takim powodzeniem, zwieńczone takim sukcesem. Kochani, to, to są Wszystko było, to są takie małe sukcesy, czyli takie nasze osobiste, prawda? Że my się cieszymy z czegoś, a inne osoby by sobie tak pomyślały, ale a z czego ty się w ogóle cieszysz, nie? Ale to są takie osobiste. Nam to sprawia satysfakcję, nam konkretnie. Kochani, i to jest też taka energia, kiedy możemy postawić siebie na piedestale. My jako priorytet. Ja jestem priorytetem i wa- ważne są, liczą się moje oczywiście e, takie zadowolenia, sukcesy. W pozytywnym, kochani, sensie. W pozytywnym sensie, więc e, bardzo fajna energia, ale kochani, pamiętajcie, tu jest malutki haczyk. Haczyk polega na tym, kochani, że my faktycznie będziemy mieli tą pewność siebie mocno tak zaznaczoną tego dnia, ale uważajcie, żeby tego dnia nie zadzierać nosa, dosłownie, nie robić z siebie kina. <laughs> Dokładnie tak, kochani, bo no, ktoś by mógł sobie pomyśleć, że jesteśmy zbyt zadufani w sobie, tacy, wiecie, tak, tak, tacy, że nie patrzymy na innych, a tylko skupiamy się na swoich potrzebach i celach. Także musimy tutaj zbalansować te, te energię, te potrzeby. Ale ogólnie piękna energia, nie? Piątek będzie nam sprzyjał właśnie spełnianiu własnych osobistych sukcesów. Niech ta energia nas tutaj pilnuje. I lecimy, kochani, zaczynamy przekaz. Zaczynamy oczywiście od zodiakalnej Wagusi. I Wagusia, zobaczmy, jaka energia idzie do Ciebie na dzień dwudziesty pierwszy październik, piątek.
Zaglądamy szybciuteńko, <clears throat> bez zbędnego gadania. Okej. Piątek, piątek. Kochani, piątek sprzyja wszelkiemu rodzaju godzeniu się. No właśnie, wagi, pora się chyba wreszcie pogodzić, co? Zwłaszcza jeśli chodzi o relacje, związki partnerskie lub bardzo bliskie przyjacielskie, kochani. No może też być oczywiście w rodzinie osoby bliskie naszemu sercu. Kochani, trzeba się pogodzić, zejść z wojennych ścieżek tego dnia, odłożyć broń dosłownie, wywiesić białą flagę, ogłosić rozejm, pokój, zjednoczenie, mm, Unia. <laughs> Tak, Wagusie. Mm, tutaj, kochani, jest pokazane, że ktoś dokładnie składa broń, nie? Ktoś, y, mm, kto nawet do tej pory y, spowodował jakąś kłótnię, spowodował jakąś sprzeczkę, prawda? To odpuszcza. Czy to wy wagi, czy to ktoś właśnie, czy to wasz partner, partnerka, siostra, brat, przyjaciel, przyjaciółka, nieważne z kim tam mieliście jakąś drobną kosę, ten dzień sprzyja temu, żeby się wreszcie pogodzić, dogadać. Mhm, więc wagusie, jeżeli pojawiały, pojawią się tego dnia jakieś drobne konflikty, to tutaj energie pokazują, że mimo tego, że się tutaj coś wydarzy, to bardzo szybko się skończy i szybko dojdziecie do porozumienia. Także super, kochani. No, wagusie, ogólnie wy wchodzicie w też taką energię, wy nie będziecie się dzisiaj nikogo czepiać, nie będziecie szukać zaczepek, nie będziecie się chcieli kłócić, będziecie chcieli żyć w tej zgodzie, nie? <laughs> W tej zgodzie. No, także super. Raczej taki dla, przekaz dla właśnie związków, dla relacji. Mhm. Jeśli chodzi o pracę, kochani, to tak samo praca w zespole, prawda? Czasami praca w zespole kończy się jakimiś, no też wiadomo, polemikami, dyskusjami, bo ja mam takie zdanie, ty masz takie zdanie i troszkę tutaj mogą się pojawić jakieś zgrzyty, ale tutaj, e, tak jak mówiłam, jest energia, która nie chce walki, nie chce konfliktu, nie chce kłótliwości, więc wagi w taki piątek, być może no, ten nadchodzący weekend spowoduje, że będziecie na tyle zadowoleni, zadowolone, że po co tu się kłócić, ja tutaj idę zaraz w tango, w imprezy, nie, w odpoczynek, jak to lubi odpoczywać oczywiście. I się już tutaj fajnie cieszy i fajne zgody. Także super. Piątek dla wag sprzyja godzeniu się, wyjaśnianiu i wywieszaniu białych flag, jeśli są jakieś tutaj konflikty. Dobrze, kochani, Skorpion, Skorpionku, zobaczmy, jaka energia idzie do Ciebie na dzień dwudziesty pierwszy październik, piątek. Zobaczymy, co u Skorpionka. Mhm. Obie energie zrobiły fikołka, stanęły na głowie. Skorpioneczki moje drogie. Komuś spadają klapki z oczu. Mhm. Komuś spadają klapki z oczu. Jeżeli ktoś miał jakąś, ale nie, może inaczej, bo się pogubimy, po, po kolei. Ehm, skorpionki, albo Wam, albo komuś z Waszego otoczenia spadają klapki z oczu. Dosłownie okazuje się, że mm, Hmm, jakby to powiedzieć, okazuje się, że ta sytuacja, ta osoba, to miejsce, w którym jesteście, nie do końca jest Wam sprzyjające, prawda? Lub ta osoba jest nie, niesprzyjająca i zaczyna tutaj kiełkować w głowie pomysł, lub już od dawna kiełkował pomysł, że to trzeba się tego pozbyć, trzeba odejść, nie, tu jest mi ciasno, tu się duszę, ja muszę po prostu zaczerpnąć świeżego powietrza i iść, zostawić to za sobą, tak? Okej, i tutaj jest taka sytuacja, ale wiecie, tutaj jest dosłownie tak, chcę już odejść, chcę opuścić tę sytuację, tych ludzi, tego człowieka. Odpuszczam, ale wiem, że nie powinienem i z jakiegoś powodu tego nie robię. Mhm. Tak jakby wiecie co, to jest dawanie drugiej szansy komuś. Ktoś daje skorpionowi drugą szansę, skorpion daje szansę komuś. Tutaj już musicie sobie, prawda, przyłożyć do waszego życia. Mhm. Być może, kochani, niektórzy z was, no nie wiem, stali przed decyzją, mm, dokładnie, no, czy przypadkiem jakiś rozwód, całkowite rozejście, separacja, ale, ale jednak zostaje, jeszcze zostaje, prawda? I podjęcie decyzji, kochani, nie ma sensu dzisiaj, nie? <coughs> Nie ma do końca sensu. Nie ma też sensu się poddawać. Jeszcze nie, nie teraz, nie tej chwili, nie tego dnia. To jest, tak jak mówiłam, danie komuś, podarowanie komuś drugiej szansy. Mhm. Pomimo tego, że klapki z oczu spadły, że to już nie jest ciuciu babka, nie? Tylko to już jest jasna, klarowna sytuacja. Ale zostaje i jeszcze zobaczę, jak sytuacja się rozwinie. Więc no, skorpionki, skorpionki. Czasami druga szansa <laughs> jest tą jedyną, którą warto wykorzystać, więc, więc w ten sposób. Także już zobaczymy skorpionki pod znakiem dawania szans. Mhm. Lub skorpionki dostają, także no dobra, dobra, powodzenia, kochani. Okej, strzelczyk, zobaczmy, strzelczyku, jaka energia idzie do Ciebie na dzień dwudziesty pierwszy październik, piątek. Zaglądamy. Cóż tam u strzelczyka karty mi dosłownie lecą do Was. <laughs> No i pięknie, no takie karty to przyjmujemy. Mhm. Ech, jedna troszkę, no ta druga troszkę niepotrzebnie, po, po co nam te miecze tu się wplątały, to nie wiem. Ale zaraz się dowiem. <laughs> I Wy się też dowiecie, kochani. Powiem tak, <clears throat> macie skorpionka jakiegoś mm, na swoim podwórku, wiecie, w relacji wśród znajomych, rodziny i tak dalej. Eee, nie musi to być skorpion, raczej mężczyzna, kochani. I tak, uważajcie, uważajcie na tego jegomościa, kochani. Mhm. Mhm. Nie wiem, czy wy, strzelczyki, zrobiliście coś temu skorpionkowi, temu mężczyźnie. Niekoniecznie skorpionkowi, tak jak powiedziałam, ale mam tu zaznaczonego tego skorpionka. Eee, czy nie wiem, no, czy wam jakiś skorpion nadepnął, nie? Na, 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 na odcisk, nie wiem.
Ale ten gościu wyraźnie się czepia. Czepia się skorpionka i trzeba sobie poradzić z tym gościem, nie? Trzeba tutaj postawić jakieś granice tej, temu człowiekowi. I kochani, to może być tak naprawdę mężczyzna, kochani, naprawdę z naciskiem na mężczyznę, nie wiem dlaczego, ale czuję tutaj mocno mężczyznę. Może to być mąż, może to być mm, szef, ktoś e, troszkę wyżej ponad Was też, jeśli chodzi o szefa. E, Ktoś, kto próbuje wami, wami manipulować, wiecie. Ktoś, kto gra nieczystymi kartami, próbuje wykorzystać strzelczyka do swoich niecnych celów. E, I to tak próbuje ukryć, ale strzelczyki, wy sobie dacie radę, bo wy, mam takie wrażenie, że w locie wyłapiecie wszelkie przejawy nieuczciwości, prób manipulacji i prób właśnie kręcenia tak, żeby sobie urobić, nie? Żeby strzelczyka kogoś urobić, więc tutaj spokojnie. Kobietki, moje drogie, jeżeli kręci się koło Was jakiś taki och, uroczy, jaki to on nie będzie Was tutaj czarował, on Was nie kocha, jako Was nie uwielbia, też dokładnie się mu przyjrzeć. Mhm, bo też mam wrażenie, że nie do końca to to uczciwe. <laughs> Także w ten sposób, kochani. <clears throat> I jeszcze taka ważna uwaga, kochani. Strzelczyki, nie jesteście pierwszym znakiem mm, tego dnia, który będzie miał skłonność do uprawiania czarnowictwa, wiecie? Taki autosabotaż troszeczkę. To, że nie dam rady, że e, no, ta walka, którą toczę, nieważne o co, jest z góry skazana na porażkę. Nie, kochani, nie ma czegoś takiego. Uważajcie na to, co manifestujecie tego dnia, jak myślicie, żeby nie przyciągnąć właśnie tutaj tej piątki mieczy, tej nieuczciwości, tych niefajnych zagrań. Mhm. Więc wy raczej ochroń, pomyślcie sobie w ten sposób, że jesteście chronieni taką kulą, nie? E, I nikt tej kuli żadnym mieczem nie przebije i strzelec jest bezpieczny. Także, kochani, uważamy na jakiegoś faceta nieuczciwego, łapiemy w locie próby jakiejś tam malwersacji i tak dalej. I wierzymy w siebie i piątek będzie piękny. <laughs> Także strzelczyki, niechże tak się dzieje. Dobrze, kochani, mieliśmy strzelca. Koziorożec, koziorożcu, koziorożcu. Zobaczmy, jaka energia idzie do Ciebie na dzień dwudziesty pierwszy październik, piątek. Czym zaskoczy piątek koziorożca? Hmm. Dobra, być może powiem to do nikogo, ale to powiem, bo to jest pierwszy w ogóle taki błysk, jaki mi przyszedł, patrząc na tę energię. Ja tam nie wiem, kochani, nie wtrącam się, że każdy żyje swoim życiem. Jeśli jakiś koziorożec ma jakiś romans na boczku, mhm, mhm, to co? To pomimo tego, że wie, że to romans i że tak nie powinno być, to nie odchodzi. Nie odchodzi, nie rezygnuje z tego romansu. Mm-mm. Nie, nie. <laughs> Dobra, nieważne. To tak jak powiedziałam, to do kogoś, kto to musiał usłyszeć. <laughs> Dobra, kochani, pojawiają się szanse dla Was, koziorożce. No, tutaj są fajne szanse na fajny rozwój, nowe przedsięwzięcia jakieś, na działanie.
Mm, tak, jak najbardziej. Coś tu się fajnego będzie działo, ale jakiś koziorożec się obawia, że żeby zacząć to, tu też może być jakiś romans, nowa znajomość, tak, jak najbardziej, ale ktoś tutaj się objawia, żeby to wziąć, żeby to, prawda, zrealizować, to z czegoś trzeba będzie zrezygnować. I powiem Wam, koziorożce, tak, nie trzeba będzie. Tutaj ta piątka monet nam się odwróciła, stanęła na głowie i mówi, że nie, nie trzeba z niczego rezygnować, bierz tutaj te szanse, które do Ciebie idą, więc bez obaw, kochani, dużo szans, kochani, natchnienie tu jest do działania, no. No. I także bierzcie to. U niektórych, kochani, z Was pojawia się jakaś nowa znajomość. Mm. I, i taka malutka przestroga. Mm, przyjrzyjcie się tej osobie, czy ona przypadkiem nie jest już w związku jakimś e, i dosłownie chciałaby mieć ciastko i zjeść ciastko, znowu zjeść ciastko, mieć ciastko, wiecie o co chodzi. <laughs> Troszkę sobie jednak powiedzenie poprzekręcałam. E, I no, dwie pieczenie na jednym ogniu chciałaby ta osoba upiec, nie? I nie przyznaje się, że ma kogoś i nie chce zrezygnować ani z Was, ani z tamtej osoby, którą już ma. Więc koziorożce troszkę takie miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. No, koziorożce. Także nie obawiajcie się, szanse, które się dzisiaj pojawią, te możliwości nie będą się wiązały ze stratą czegoś, co już znacie, czego się trzymacie i co jest dla Was cenne. Także spokojnie, koziorożce, dla Was. Także super. Dobrze, kochani, wodniczek, wodniczek, wodniczku, zobaczmy, jaka energia idzie do Ciebie na dzień dwudziesty pierwszy październik, piątek. Zobaczmy szybciutko, czym ten piątek zaskoczy wodniczka. Oj. <laughs> No, kochani, źle się zaczęło, dobrze się skończyło. Ej, dobra, wodniczki. To znaczy tak, z tych gorszych wiadomości, wodniczki, moje drogie, jeżeli macie strzelca, mm, kochani, no może tutaj paść parę niefajnych słów między wami, możecie się nawzajem troszkę poranić, pokrzywdzić, um, może tu być coś niefajnego ze strzelczykiem, jakieś złe wiadomości od strzelczyka, coś takiego, coś to troszeczkę poturbuje, ale jeśli, kochani, macie strzelca. I teraz tak, wodniczki, um, tu się pojawiają próby uleczenia, wiecie, próby zagojenia jakichś ran, które ktoś Wam zadał, próby pogodzenia się, no, z krzywdzącymi sytuacjami, z jakimś bólem, z jakimś kłuciem w sercu, tak? Mhm. Mhm. Ktoś tu chce posklejać, nie wiem czy wodnik, czy ktoś z otoczenia wodnika razem z wodnikiem, czy ktoś chce pod-, posklejać to serce roztrzaskane na milion kawałków, chce wybaczyć komuś lub osobom, jednej osobie, komuś, kto uczynił trochę krzywdy, nie?
Mhm. I kochani, to się udaje, tak? To się udaje na swój, udaje się wybaczyć, udaje się po-, też naprawdę nie pierwszym znakiem jesteście, też się godzicie dzisiaj, nie? Pora się pogodzić, pora wybaczyć. No. Także fajnie, fajnie. Jedni się tutaj, ale wodniczki, powiem teraz jeszcze tak. Jest gdzieś jakiś wodnik, moi drodzy, dzisiaj, który no, zazna jakiejś krzywdy, który usłyszy jakieś wiadomości lub dojdzie do jakiejś sytuacji, gdzie wodniczek troszkę będzie cierpiał, o ile nawet nie bardzo, e, poczuje ten ból w serduchu, coś tu się wydarzy, ale wodnik będzie na tyle spokojny albo na tyle opanowany lub spodziewał się tej sytuacji, że on to zostawi tak, jak jest, nie będzie tego zmieniał, nie będzie wpływał na tą sytuację, prawda? E, no nie wiem, być może właśnie, jest takie, kochani, powiedzenie. Nikt nie powiedział, że dobre decyzje nie będą ranić. I tu jest takie właśnie, mam wrażenie, że jakiś wodnik podejmie decyzję dobrą, prawda? Ona skrzywdzi, tak? Ona skrzywdzi, bo czasami niestety musimy przecierpieć, ale tu jest ten spokój, tu jest takie uleczenie, że ja się z czegoś uwolniłem, uwolniłam, więc kochani, specyficzny przekaz na ten dzień yy, i no, chyba jakiś wodnik, wodnik musiał to usłyszeć, więc no, pamiętajcie, czasami dobre decyzje muszą poturbować, sponiewierać, żeby, żeby mm, można było pójść dalej. Także okej, no. No, ale wodniczki, ogólnie mówię, tu jest próba uleczenia, próba pogodzenia się z jakąś sytuacją i taki, wiecie, oddech, to jest oddech. Ja tam, wiecie co, o jeszcze właśnie, nie wiem, w co wierzycie, nie wiem, czy tam w anioły, przewodników duchowych, cokolwiek, naprawdę, jakieś inne duchy, mm, ale jeżeli wierzycie i wiecie, że są osoby, takie byty, które się wami opiekują, mhm, to na pewno te byty będą się wami opiekować, ci opiekunowie, e, i nie dadzą niektórych wodniczków po prostu skrzywdzić, nie? Także dobra, wodniczki, wodniczki, na spokojnie. Troszkę takie sprzeczne tutaj mamy te energie, ale one się fajnie wyważają, więc y, mam nadzieję, że wy wyważycie ten smutek z tym opanowaniem, z tym wybaczeniem. Także powodzenia, wodniczki, na ten piątek. Powodzenia. Dobrze, kochani, lecimy rybki, rybki. Zobaczmy, jaka energia idzie do Was na piątek, dwudziestego pierwszego października. Eee, I zaglądamy szybciutko. <clears throat> Rybciusie, pięknusio, piękniusio, żyli długo i szczęśliwie, happy endy i wszystkie inne dobre energie. <laughs> Rybki, rybki, dokładnie, kochani, pełnia szczęścia. Czy to w rodzinie, czy w relacjach, czy z innymi, zadowolenie, satysfakcja z pracy też. Możliwe, że ktoś się w tym dniu zakocha. <laughs> Bardzo możliwe, kochani. Mhm. Ktoś się komuś być może oświadczy. Mhm. Ktoś komuś wyzna miłość i będzie ojej, jaki będzie wybuch radości, szczęścia i w ogóle. <laughs> Z tych kielichów się będzie przelewać, prawda? Tu się... I właśnie, kochani, właśnie, właśnie.
E, tu jest tak pięknie, że aż niemożliwe, nie? To jest tak pięknie, że aż to jest podejrzane. Nie może tak być, nie? Bo my mamy taką skłonność do myślenia, że no jest tak cudownie, że no coś musi pierdyknąć gdzieś z boku, nie? Ale powiem Wam tak, możecie być spokojni, nie, tu jest spokój, oczywiście możecie dosłownie, wiecie, pływać w tej pełni szczęścia. Jedyna podejrzana sprawa, kochani, jest taka, że ktoś um, troszeczkę zamyka się w sobie, wiecie, coś przemilcza w tym wszystkim lub robi dobrą minę do złej gry, nie? Mhm. Także pamiętajcie, kochani, pamiętajcie, jeżeli będziecie mieli taką osobę, to spróbujcie otoczyć troską, miłością tą osobę, bo wiadomo, ta, ta miłość, nie, to uczucie, no potrafi otworzyć nawet najbardziej zamknięte serce, więc tutaj na to zwróćcie uwagę. Kochani, troszeczkę uważajcie na procenty, alkohole i inne umiliacze rzeczywistości w ten piątek, bo możecie przedobrzyć i to bardzo przedobrzyć. E, no tu jest powód do świętowania, dużo powodów do świętowania, dużo takich rozwiązań pozytywnych, jak najbardziej. I nie dopatrujcie się, starajcie się jednak nie dopatrywać tego haczyka w tym szczęściu, bo ja tutaj go nie widzę. No mówię, tu jest jedyny, ktoś coś przemilcza może, ale właśnie po to, żeby to szczęście trwało, nie? Ten taki fajny stan, ktoś coś przemilcza, ale starajcie się tą podejrzliwość troszkę tak, wiecie, pstryczka w nos, kopniaka w dupaka i niech se spada, nie? Nie ma podejrzliwości, jest szczęście, dajmy sobie pozwolenie na to, żeby chociaż raz dziennie, albo nie, raz w tygodniu, nie? Albo jeden cały dzień przeżyć pełnię szczęścia i radości. Także tego Wam, rybki, życzę. <laughs> Także pięknie, pięknie, piękny przekaz. No i okej, kochani, rybki zakończyły to nagranie. No i co, z mojej strony życzę Wam pięknego, wspaniałego dnia, mnóstwo pozytywnej energii, uśmiechu i niech tylko te pozytywne przekazy się sprawdzają. A jeśli się coś tam pojawią, perturbacje, to oczywiście e, no tutaj już karty dały Wam radę, jak sobie poradzić. Okej, kochani, to co? Pięknego dnia, miłego dnia. Widzimy, słyszymy się jutro. Pa!